Czasami musisz zjeść całego ogórka. To, co wy mi pisaliście pod ostatnim filmem z przepisem na sałatkę z ogórka, jest karygodne i nie dawajcie mi pomysłów, co jeszcze można zrobić z ogórkiem, dobrze? Dobrze, dziękuję.
Zaczynamy oczywiście od pokrojenia ogórka i naostrzyłam nóż od poprzedniego wideo, także ja ogólnie wolę, żeby te ogórki były trochę grubsze, żeby wiecie, żeby miały taką konsystencję bardziej, nie żebym się czuła, jakbym jadła papier. Kroiłam jeszcze jednego. Następnie serek śmietankowy z Piątnicy. No bo skąd? Siekamy czerwoną cebulkę. Jeśli nie masz tak koperków w domu, no to nie wiem, kim ty w ogóle jesteś.
Wiecie, jak to jest, jak ktoś przyjdzie wam do domu i wstydzi się nagrywać? Właśnie to się stało. Dlatego dalej będzie voiceover i dajemy łososia. On nie dawał cytryny, ale ja nie wyobrażam sobie łososia bez cytrynki, kilku kropel. Następnie kaparki razem z tym sosem, wodą, nie wiem co to jest. Awokado, niestety moje nie było jakoś mega dojrzałe. Troszeczkę sezamu i obowiązkowo pieprz i sól. I tak to się prezentuje. No wygląda, jakby miało być naprawdę dobre. Wszystko dokładnie mieszamy. No i nie wygląda to zbyt zachęcająco, ale słuchajcie, liczy się wnętrze, nie liczy się wygląd. Ale jest tak, jak się spodziewałam i jest po prostu to przepyszne. Będę żarła tylko ogórki.
Słuchajcie, oficjalnie stwierdzam, że to jest przepyszne.